Hello, siemano, to witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii z Minecrafta z ukochanym Phoenixem. Tu się topi.
Hello.
Tu się topi. <laughs> Nie top się. No, dobra. Tak więc cóż, e, poprzedni odcinek jest u, oczywiście u Phoenixa, więc zapraszam was do niego.
Coś się pizgłeś lekko, ale... <clears throat>
Za gorąco jest.
Dobra, wypływamy. Zgodę.
To się, to się wetnie, spokojnie.
Dobra, płyniem, płynią.
Dobra. Tak więc oczywiście reguła jest ta sama.
E.
Jeden odcinek u mnie, jeden odcinek u Phoenixa.
Nie, déjà vu.
Need for Speed, kurwa.
A pa, a zobacz, pa jaki drift.
I jeb, kurwa. <laughs> No. Coś, no nie, a my nie wracamy przypadkiem?
O kurwa. Nie wiem.
Co odpierdalasz?
<laughs> Bo mi się cały czas się mylą. Dobra, to nie, nie wracałem, bo nie, nie wystartowaliśmy przecież z tego miejsca.
No też mamy kurwa taki biom zimowy.
Był zimowy, ale nie było tam lodu.
To mi się kurwa nie podoba.
Ej, no popłyniemy jeszcze chwilę. Zobaczymy, czy my stąd startowali, czy nie.
Kurwa, coś mnie cofa.
Nie, nie stąd, bo tutaj masz taki, taką jakby powiedzieć, tajgę.
Nie, myśmy stąd nie ten. To masz w chuj węgla?
Idziemy tutaj, czy nie? Dalej, pływamy to.
No chyba tak. Czekaj, kurwa. Nie! Kurwo. O, mam, dobra. Już myślałem, że ten, że nie zdążę chwycić tej łódki. Jak to zapierdala? Ty, bane hopy napierdalaj.
Kurde. Be hop, be hop.
I chuj, zjebałem.
Góry.
Zresztą jak zawsze, kurwa.
Pliki. <coughs> Kurde.
Kurwa.
<coughs>
Czemu, kurwa, to musi być biom zimowy, jak ja kurwa takiego nienawidzę?
Też nie lubię biomów zimowych. Lubię, lubię, lubię te świerki, ale nie lubię tego biomu zimowego.
Może to... Może dlatego, że nienawidzę zimy. Jako porę roku. Wolę jak jest kurwa lato. Jest gorąco jak teraz. Ja pier...
A w sumie do, do żadnej pory roku. Do chuja.
Co to kurwa jest? Co kurwa iglo jest?
No. Apa.
Ty bas, masz z tego.
Łóżko. Dawaj mi czerwone. W ogóle jest takie...
Nie, to jest chyba lód.
Wiem, ale to jak go rozwalimy, to nie powinien... A nie, wypłynie jednak.
O kurwa. Ty bierz wełnę. Kurwa, już nie mam miejsca.
O, tu jest włas, ty, zobacz.
O kurwa.
Co, co to kurwa jest? Ja się zaczynam bać lekko, wiesz?
Nie wiem, ja nie mam miecza. <laughs> Będę bił kością.
Ja też nie. Daj? Coś? My te znaleźliśmy. Ale zajebiście, ty.
O kurwa. Ty, złote jabłko jest.
Bierz, bierz, bierz.
O kurwa. O kurwa.
To my żeśmy znaleźli, ty, co to jest? Nie, otwier- nie otwieraj tego, pod żadnym pozorem tego nie otwieraj.
Nie wiem. Czekaj, kurwa.
To to jakieś ryczy, to co to kurwa jest?
To nie jest jakiś spawner czy coś?
Nie. Co to tak?
Co jest, kurwa?
Co to jest?
Ty, to mi się nie podoba. Ty czekaj. Ja mam pochodnie, ja mam pochodnie. Czekaj. O kurwa, więzienie.
Ryczy jakiś taki dziwny. Ale czemu to są dwie strzałki w ogóle? What the fuck?
Chuj go wie.
Dobra, po pierwsze to bierz skrzynkę, bo to się przyda zawsze.
Czekaj, próbuję kurwa dam ci tam ten. Pochodnie, ale nie mogę ten, nie mogę trafić.
Ja wziąłem to, czy nie wziąłem? Eee, ty masz ten y, kociołek?
Ty patrz, to jest villager.
No wiem, tutaj też. Tylko że ten jest zombie, a ten nie. Kapłan, on się nazywa, a ten? Nazwił to ten.
Ty, bo już nie mam kurwa miejsca.
Ja go wypuszczę. Uważaj, postaram się go wypuścić.
Jakiś reward?
Że może będzie jakieś takie coś, że spadnie na przykład.
Ty tego może zajebać, co?
Okej? Próbuję go.
No zajeb go.
Ja może liczyłem na coś takiego, że takiego tego, że jak podkopię, to on wpadnie i gdzieś tam wpadnie w cholerę. Nie wiem, no dobra, walić. Masz ten kociołek, ty? Bo ja tu rozwaliłem jeden.
Nie, nie mam tego kociołka.
Jak nie masz? Masz go w łapie?
Ja mam tylko doniczkę.
Go nie ma w łapie? Czy coś? Tutaj. Dobra, trzeba go zatłuc.
Zajeb go, kurwa.
On ma ten kociołek down. Gdzie jest ten kociołek, ty? A, tu leży, dobra. Nie zauważyłem.
Oddawaj mój kociołek, ty kurwo.
Dobra, mam kociołek. Jeszcze... <clears throat>
Trzeba kurwa zrobić ten... Jakąś skrzynię, bo ja kurwa nie mam miejsca na nic.
Też nie narzekam na... To może zróbmy tak, weź tą... Pozbieraj tej w ogóle, bo tu masz jeszcze miejsca trochę.
No nie mam właśnie wcale.
Mieczem rozwal.
Nie mam miecza. <laughs>
Bez sens jest. Ale kurde, co to jest za... Pierwszy raz takie coś spotkałem.
No właśnie też.
Nie wiem, dobra, ładuję się, dawaj, wbijaj tu.
To tabliczka kurwa, o chuj tu chodzi?
Nie wiem, to wygląda jak jakiś, nie wiem, mieszkanie Herobrine'a czy coś, albo jakiegoś, nie wiem, szalonego naukowca, który eksperymentuje na wieśniakach. Ile bez kitu, aż tak kurde mi ciary przeszły lekko.
Ty, może coś trzeba poszukać w necie, może coś znajdziemy.
Nie, nie będziemy szukać, po co?
Ale nie, poza odcinkiem nie. To jest pochodnia z tego, nie?
Weź se piecyk.
To jest pochodnia z tego, tego.
No kurde, ciekawe, ciekawe. O. Jeszcze jednak warto te biomy zimowe zwiedzać.
No, no tylko ciekawe, czy ona się respią tak samo jak wioska, czy jakoś inaczej. Jakoś...
To my po prostu mamy jakiś dziwny...
To się jeszcze okaże, że to iglo jest jakieś takie, wiesz, takie bardzo rzadkie, nie?
Ta, bez kitu. No, patrząc na te rzeczy, że tam jest ten, ten statyw alchemiczny, który jest bardzo ciężki do zrobienia w sumie. Bo potrzebujesz pałki Blaze'a, która rzadko wypada.
No to w sumie może to być rzadko ten spotykane.
Może tam wiesz. Bo jednak te statywy alchemiczne one dosyć ciężkie są. Ja zabrałem ten statyw, zabrałem, dobra.
O, masz tutaj ten, góry lodowe.
No widzę.
Kurwa, panie. Takie czary mary już w siedmiu minutach odcinka?
Kurde. No to już masz tytuł na odcinek. Tajemnicze iglo. <laughs>
No jak my mamy farta do tej serii chyba.
Góry lodowe.
Ale chujnia. Nie da się ich zbierać.
Na przykład mogło być coś takiego, że w środku na przykład zamrożony zombiak jest coś.
Bez kitu, nie? Ej, chujnia.
Nie wiem.
Szkoda.
Kamienia.
Ty co, co to tam jest kurwa jaka góra lodowa?
Panego. No właśnie też tak zauważyłem, taka wielka.
Taka kurwa pałka jakaś, nie?
Zapierdziela prędkość nadświetlna.
O, mamy owieczki. Dobra, idziemy spać gdzieś?
O, zaraz jeszcze podskoczę tędy. Stawim te łóżka.
Kurwa.
Owieczki, nie owieczki. Najlepiej by było się osiedlić gdzieś na jakiejś polanie, kurde.
Zatka, że kurwa niekoniecznie na tym biomie, no kurwa.
No nie, ja na tym to nie chcę.
Ludzie, dajcie kurwa jakieś lato albo jakąś polanę dobrą, fajną. Oła.
Masz lato. Ty iglo kolejne.
Gdzie?
Tu, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Z lewej strony twojej. To znowu takie same ty. Od dupy strony wszedłem.
A, tutaj. Wait for me! Wait for me. A, rzeczywiście tak troszeczkę z dupy strony. Kurwa.
Kurwa, no.
Spierdalaj. <laughs> No i znowu słychać tych villagerów.
Znowu staw alchemiczny.
Eee, złote jabłko, jabłka zwykłe. Pszenica.
A kurde, złote jabłko to jest nie byle co.
Dobra, to wypierdalam. Biorę to. Pszenica, zgniłe mięso jebać.
Słabość. Dzięki za słabość, kurwa.
Nie mam za co.
No bo co ty tutaj dajesz do handlu, panie?
Okej. Mogę dwa kociołki ze, ze sobą ten? Mogę.
trzydzieści sześć zgniłych mięs za emeralda.
Hm. A jednak nie takie rzadkie te igle.
Może luty są troszeczkę rzadsze.
<clears throat> Którą stronę szli? Co to? Jachi zaczyna. Jachi.
No, przepłyniemy się.
Ty, my wróci... Nie wrócili, bo to inny.
Nie.
Nie, ty, my wrócili chyba.
Nie.
Tutaj. Dobra, płyniemy dalej.
Jak dla mnie, to nie.
Damy tak, ale cholera wie. Nie, opłyniem to to może jakoś.
To ty może opłynie, ja wypłynę troszeczkę bardziej.
A w sumie koordynaty. Dlatego, że po tych koordynatach też jest dorobane.
Coś tu się, kurde, dzieje się.
<clears throat> U mnie też się dzieje, świat się tworzy.
No. To tylko taka mała wysepka jest.
Ośnieżony. Chyba że robimy ten survival na wyspie.
Ta. Kurwa chuj.
Nie, ciężko by nam nie było.
Wysepka na ten. Na morzu, jela. Jakaś ten, jakaś pustynia się tworzy. To taka, to taka większa pustynia.
Ile w ogóle masz minut nagrania? Ty.
Kurwo.
Ile masz minutensów?
Chodź. E, piętnaście i pół.
Najwyżej zrobimy jakieś cięcie, bo kurde tak oglądanie jak my podróżujemy i szukamy czegoś też nie jest za ciekawe.
No. Dobra, mam tutaj jakąś pustynię większą.
O, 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 ja mam coś ciekawego.
A właśnie tutaj też patrzę, bo też mam coś ciekawego.
Zaczynam się tworzyć ten normalny ląd bez śniegu z, ze świerkami. Teraz pytanie, czy to będzie normalny duży ląd, czy to będzie jakaś wysepka, aby. Obczajamy, obczajamy, tworzy się dalej. Kurde, ale górki. O, o, coś się zaczyna.
Jest szansa, jakby to w FIFA powiedzieli.
Jest szansa.
Szansa na sukces.
Zastrzelał gołębie na stadionie. Nie, to było. Tym strzałem chciał postawić chyba gołębie na stadionie.
Bez kitu.
<clears throat> Czy to wykorzysta?
Ajajaj, jaka bramka.
Wiesz co? Chyba będziesz mógł się powoli udawać w moją stronę. Mam w miarę fajne góry.
Czekaj, bo jeszcze tu też ogarniam.
<clears throat>
Ja jeszcze tutaj też ogarniam coś tu.
Tando, czy to będzie...
To, to jest coś mam niby dużego, ale kurwa jednak nie wiem do końca.
Ale jednak nie dużego. Mamy kaktus, to, to ląd się wygeneruje z czasem.
O, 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 o. Coś, coś się kurwa dzieje. Górki jakieś ładne.
Ja nie jestem na takiej wielkiej górze.
Mm. Czekaj, coś, coś, co się...
O, ja... Dobra. Chyba będziesz się o mnie musiał. Mam fajny teren. Oj tak. Są obok ciebie świerki, są obok ciebie las zwykły.
Czekaj, jeszcze wejdę na górę obczaję.
Coś górka.
Jak to tutaj wygląda?
To owiec.
No to i to są nawet ładne tereny. Taka kurde sawanna trochę. Afryka.
Rika dzika. Dawno odkryta.
Afryka dzika. No i okej, jesteśmy z powrotem, znaleźliśmy miejscówkę, obmyśli, obmyśliliśmy jakby to wykonać. No i tutaj będzie taki domek. <laughs>
No, wypowiedziałeś się bardzo inteligentnie, podoba mi się to.
No to ja mam tutaj więcej pierdolić, kurwa. Będzie, tutaj będzie domek i będzie ładnie, zajebiście, będzie dobrze.
No i to nie... No, no i bardzo fajnie. Tutaj od razu.
Jak, jak, jak powiedziałem, tak będzie. <laughs>
Od razu będzie taki wkopany tunelik.
Ale na jaką wysokość my go robimy?
To. Ten domek?
No.
No nie wiem, jakąś akceptowalną. To to się zobaczy.
Na szóstkę? Ja to robiłem na szóstkę zwykle.
Nie wiem. Zobaczymy zaraz. I tak musimy najpierw iść po drewno, bo nic nie mamy, to... Drewienka to...
Tylko siekierę trzeba zrobić.
Robić siekier. No to może zrobię dwie żelazne, co?
Kurwa, nawet deski nie ma. No to rób.
W ogóle okolice pokażę, bo kurde nie pokazywaliśmy jej. Tutaj sami.
Spokojnie, zaraz wszystko będzie.
Okolica to jest najebana.
No. Tutaj sobie wejdę na górkę.
Pod ręku.
Więc tak. E, tak wygląda rzut z góry na nasz, no, naszą, nasz plac budowy.
Plac budowy.
A tak wygląda okolica. Okolica jest, no, nawet, nawet, nie powiem, ładna. Z tej strony tam będziemy mieli morze.
Więc jak coś, przekopujemy się przez górę, elegancko forcik budujemy.
Tutaj jest morze, tutaj jest wpis do drewna. I za to...
Już wiem, co będzie, już wiem, co będzie trzeba zrobić, kurde.
I za tą górą jest... E, to, to jest jedna, taka jedna wielka jebitna góra. Co się ciągnie na kilkaset kratek. Więc no ona jest dosyć długa.
Ale w sumie dla nas to lepiej. I z tego co żeśmy obczaili, to w tej górze są chyba trzy takie zajebiście duże jaskinie.
No tak. Choć wiesz, zajebiście dużo one są na, na górze, ale pamiętaj, że jednak na górze jesteśmy, no to zależy ile kratek one będą szły, bo jak pójdą trochę i...
O panie, ile to jest owiec? Ja pierdolę.
To nie rusz je, bo potem się je przeniesie.
Kurwa, panie.
No i co, robimy z, drew z drewna ten domek, czy z jakichś kamiennych cegieł?
Czekaj, bo jeszcze coś kurwa tu słyszę.
Papa, papa, dobra.
Aha, ten mały zjeb. Cwelu. Wow, o ty kurwo.
Auć. Auć, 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 auć. Dawaj go. Prepare to fight, oh motherfucker.
Czekaj, kurwa. <laughs> O ty.
Bitch.
Pierdalaj. O, zaklinował się. Elo. O dobra, nie, on się fokusuje na mnie. No klep go! O. A nie robimy tego z dębowego?
No nie wiem, właśnie się zastanawiam.
No chyba z dębowego będzie lepiej wyglądać.
Ale co z dębowego, te narożniki?
No.
Nie, mi to się te świerkowe, kurde, podoba. Nie wiem, ja bym zrobił to, te narożniki ze świerkowego i...
Bo jak zrobimy ze świerkowego, to może być za duży kontrast na ten, na deski dębowe.
Nie. Wydaje mi się.
Dobra, ja, ja robię deski.
No nie wiem, no zrób te deski dębowe i postaw i zaraz ocenim. Drzwiczki tam zrobię.
Kurwa, ile mi tego wyszło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć staków.
Dojebanie. Dobra, drzwiczki.
Dobra, czekaj, jak... Ile to było? Trzy czy ten?
Ładnie to wygląda, mi się podoba osobiście.
Kurwa.
To uważał, ale mi się podoba.
Ja myślałem, że będzie gorzej. Dobra, robimy.
Na taką odpowiedź czekałem. <laughs>
Cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Dobra, dach skończony. W sumie teraz te deski można by było pozbierać, żeby się nie zmarnowały. Jebany jak się wykopał. Phoenix, ty żyjesz tam? O, żyjesz. <laughs>
To jest, kurwa.
Co jest, kurwa? A to jest dwa, trzy.
Kurwa.
Chcesz w papę? Chcesz w papę?
Ja przekopię przez całą tę górę, wiesz, bo chcę sprawdzić, jaka, jaka ona jest długa.
No, jest w pizdę długo.
Dlatego sobie trochę pokopię. No ale wiesz, cobblestone'a nam nie zabraknie.
<laughs> Co racja, to racja. Kurwa, to wejście byś mógł lepiej zrobić, kurwa. O, co najmniej tak.
A w ogóle podłoga ci się podoba? <clears throat>
No tak się nie powiedział, tak się nie. Taka chujowa. Taka chujowa. Dobra, łóżko położę w środku już. Będziemy spać ku...
O, przekopałem się.
Będziemy spać koło siebie, jak dwa pedały.
Ty, wiesz, żeby ja tu od razu na morze wyłażę?
Tak?
No.
Pierdolisz.
Chodź tu.
Lecę! Widzę światełko w tunelu.
Jasność mi oczy bolu.
Kurwa. O, hello. No i spoko, tutaj będę można, będzie można sobie tutaj balkonik pierdolnąć. <laughs>
I zaokrąglony, nie?
No, kurwa, taki glob.
Budowa główną i zrobię mi zasłaniasz. Patrz, jak dwa pedały. Będziemy spać.
Brrr. Wiem, ja bym wyrównał ten sufit, żeby on był równo.
Jakbyś wyrównał.
Normalnie zakrył to to.
A, wykopał to.
Nie wykopał, tylko po prostu tutaj wyrównał, żeby to było, żeby sufit był płaski. <clears throat> Mnie wkurwia trochę takie pasy.
Nie, mnie się podoba.
To dodaj trochę tych schodków jeszcze tutaj dookoła, bo to wygląda kurwa, nie wiem, jak jakiś upośledzony.
Wykastrowany. <laughs>
No. Boże kurwa. Podnieś ten dach do góry, to będzie lepiej wyglądało.
Tak, będę teraz rył cały dach.
No to ja go zryję, kurwa, no. Jezu. Za problem. Ja już normalnie łapię za siekierę.
No to łap. No wiesz co ja pomyślałem?
Hmm?
Żeby na tym wejściu do tunelu zrobić taką obwódkę ze szkła.
Wejście do tunelu tu, gdzie mamy ten, z domu?
No. No to gdzieś żeśmy kopali, to zrobić taką obwódkę ze szkła.
I drzwi, i wejście drzwi takie, co?
No, powiedzmy.
Jak nie pijesz, to, to mądry chłopak jesteś.
A kiedy ja piłem?
O.
Tak, zajeb się jeszcze, kurwa. No masz albo tutaj na tej pierwszej już kratce, albo zrobić kratkę odstępu i dopiero tutaj zrobić.
Ja bym zrobił kratkę odstępu. No, to będzie better, tak nawet będzie wyglądało.
No to jeszcze pierdolę drzwi.
Ja mam, ja mam, bo trzy przecież wychodzą z jednego.
Aha. No i tutaj jeszcze zrobić taki myk. Cyk. Kurwa. O. No trzeba będzie otwierać. No tutaj w sumie też się pierdolnie. O. No nie trzeba.
O, patrz jakie ładne wejście do chałupy. Elegancko.
Kurwo. Cześć, zblokowałem się. No, o, no i gitara. Okej, słuchajcie, tak więc tak wygląda nasz domek z zewnątrz. No myślę, że Phoenixowi to nawet chujowo poszło. <laughs> Nie bij mnie. No, tak więc, o kurwa. Snajper. Tak więc, e, słuchajcie, to by było na tyle. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostawcie lajkacza, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie, żeby nie przegapić nowości. Zapraszam was do Phoenixa, gdzie będzie, gdzie był poprzedni i będzie następny odcinek z Minecrafta. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!
Hello!